Co zrobić z tymi wszystkimi pragnieniami, które nosisz w swoim sercu? A no, posłuchaj dzisiejszego słowa. Z Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie doszła do uszu tetrarchy Heroda wieść o Jezusie i rzekł do swych dworzan: To jan chrzciciel. On powstał z martwych, i dlatego moce cudotwórcze w nim działają. Herod bowiem kazał pochwycić Jana i związanego wtrącić do więzienia z powodu Herodiady, żony brata jego Filipa. Jan bowiem upominał go, nie wolno ci jej trzymać. Chętnie też byłby go zgładził, bał się jednak ludu, ponieważ miano go za proroka. Otóż, kiedy obchodzono urodziny Heroda, tańczyła wobec gości córka Herodiady i spodobała się Herodowi. Zatem pod przysięgą obiecał jej dać wszystko, cokolwiek poprosi. A ona przedtem już podmówiona przez swą matkę, powiedziała: Daj mi tu na misie głowę Jana chrzciciela. Zasmucił się król, lecz przez wzgląd na przysięgę i na współbiesiadników kazał jej dać. Posławszy więc kata, kazał ściąć Jana w więzieniu. Przyniesiono głowę jego na misie i dano dziewczynie, a ona zaniosła ją swojej matce. Uczniowie zaś Jana przyszli, zabrali jego ciało i pogrzebali je. Potem poszli i donieśli o tym Jezusowi. Szczęść Boże, kochani, witajcie, cześć. Powiedziałbym tak przewrotnie nawet, że Herod jest człowiekiem pragnień. Z kontekstu innych fragmentów Ewangelii możemy wyczytać, że Herod był człowiekiem, który bardzo chętnie słuchał Jana Chrzciciela. Jednak to słuchania na wcale nie przeradzało się w jakiś konkret. Jest człowiekiem, który poszedł za swoimi pragnieniami, a może jeszcze inaczej źle spełnił, źle wypełnił swoje pragnienia, bo nie ma nic złego w tym, że pragniemy różnych rzeczy, rzeczywistości, tylko problem jest w tym, jak idziemy za swoimi pragnieniami. Może to słowo dzisiaj zwraca twoją, moją, naszą uwagę na to, żeby mądrze zaopiekować się tym, czego pragniemy, bo się okazuje, że Pragnienia nie muszą być spełnione od razu albo w taki sposób, jak w tej chwili byśmy chcieli czy oczekiwa oczekiwali. Herodowi spodobała się córka Herodiady, złożył wielkie deklaracje i sprowadziło to śmierci na Jana Chrzciciela. A kto wie, czy też na samego Heroda nie sprowadziło to śmierci dla jego serca, prawda? Więc kochani, dobrze się dzisiaj zapytać siebie, jak spełniam swoje pragnienia? Może w ogóle zanim zacznę się zajmować ich spełnianiem, to warto się zatrzymać i zapytać, do czego mnie te pragnienia zapraszają? Jak chciałbym mądrze je wypełnić, spełnić? Czy rzeczywiście muszę teraz je spełniać? Czy może powinienem bardziej nad sobą jakoś popracować, tak jak mógł chociażby Herod, żeby posłuchał Jana Chrzciciela? Może to doprowadziłoby go do pełni życia? Bardzo ciekawe słowo. Słowo, które nie neguje naszych pragnień, ale zaprasza, by mądrze się w nie wsłuchać i może zrobić jakiś konkret. Jaki? To zostawiam już tobie. Pozdrawiam cię serdecznie. Chcesz podzielić się swoją myślą w komentarzu, gdziekolwiek to nagranie się znalazło? Tymczasem życzę ci dobrego dnia, nocy i dobrego spotkania z własnymi pragnieniami. Szczęść Boże. Podobał Ci się ten komentarz? Polub go. Zostaw komentarz, zasubskrybuj nasz kanał. Udostępnij, Twoje działanie przyczyni się do siania Słowa Bożego dla kolejnych osób, które tego potrzebują.